Po kazaniu zabijano grajka. Jeden z biesiadników witał post słowami: Któż się tam na przypiecku krząta? Wstępna środa żurowi uprząta. Wstępna środa następuje, pani matka żur gotuje. I gospodyni znikała w kuchni, by dopilnować przygotowania podkurka. Gdy do północy rozdzwaniały się kościelne dzwony, milkła muzyka, gasły wszędzie światła. Po wielu domach gospodarz na lasce wnosił wiązkę śledzi przywiązanych, obnosił wokoło, zapowiadając koniec dni szalonych. Po zamożniejszych rodzinach śledzie robiono z marcepanu, przynoszono na półmisku i rozrzucając wśród dziewcząt, które myśląc, że to prawdziwe, uciekały w popłochu. A gdy domowy zegar kończył wybijać godzinę dwunastą, godzinę przejścia od zapustów do postu, pani domu wchodziła do jadalni z półmiskiem przykrytym pokrywą. Ucztujący obstępowali ją kołem, a gospodarz podnosił pokrywę, spod której ulatywało ptaszę, najczęściej był to wróbel, mając symbolizować płochość. Na półmisku zostawiały, zostawały śledzie, jajka i kubek mleka, głównie potrawy maślanej kolacji zwanej podkurkiem. Po wieczerzy mięsnej w ostatni wtorek około godziny dwunastej, czyli około północy, mleko, jaja i śledzie dawano tymi potrawami, przygrywając niejako postowi nadchodzącemu i po stopniach od mięsa przez nabiał do niego postępując. Ta kolacja zwała, zwała się podkurkiem i wszędzie była używana tak w wielkich domach, jak i małych, jak pisał Gołębiowski. A w utworze Mączyńskiego Losy Króla Pączka możemy czytać: a tymczasem na krysztale król śledź zasiadł okazale, no minęły grzeszne czasy pączków, szynek i kiełbasy, bo za śledzia jego mości cały naród ściśle pości. Są i jaja, jest oliwa, a śledź bladą twarzą kiwa. Kto zaś bardzo użyć rad, to ogonek z śledzia zjadł. Najedzenie śledzia jaj podawanych na podkurek i na popicie go mlekiem byłoby grzechem lub przynajmniej grubą nieprzyzwoitością. Podkurkowa uczta rozpoczynała nieodwołalnie post. Niekiedy podkurek przeciągał się do białego rana, a mleko wykorzystywano do wróżb, brano je na łyżkę i chlapano na sufit z kształtu plam, odczytując przyszłość. Tak jak zapusty musiały być wesołe, tak post musiał być smutny, bo inaczej zapusty smutny, post wesoły, będziesz człeku przez rok goły. Tak po dniach pustoty wskazówka zegara jest palcem co niegdyś z ucz sali, tak groźnie nakreślił oczom Baltazara, znieważonyś i Bóg cię obali. Młodzi, ty pusta, gdy w owej godzinie twą myślą na przyszłość się zwrócisz, jak groźnie do duszy ten głos ci popłynie, proch jesteś i w proch się obrócisz. Lecz tego, co wyże, zna cele, popielec zasmucić nie zdoła, bo droższą mu będzie nade płoche wesele, rozwaga z powagą u czoła.
Zgodnie ze starą tradycją rano we wstępną środę w karczmie u belki przy progu zawieszano przetak z popiołem, a chłopiec umieszczony na piecu pociągał za sznurek i obsypywał popiołem każdego, kto tylko wchodził do karczmy. Na wsi chowano instrumenty muzyczne, wszelakie świecidełka, nawet lustra, którym jeśli nie chowano, to przynajmniej przykrywano je chustami. Kobiety unikały kolorowych i błyszczących strojów, ubierając się ciemnie, skromne, w skromne suknie. Dokładnie szorowano patelnię, aby nie pozostały na niej ślady tłuszczu, a potem je zamykano, a najczęściej wieszano w kominie. Kościelne dzwony wzywały do popiołu, jak pisał pod koniec szesnastego wieku Kacper Miaskowski. W środę popielcową, będąc wstępem do Wielkiego Postu, stąd jej druga nazwa wstępna środa. We wszystkich kościołach odbywają się uroczyste msze pokutne, a księża posypują wiernym głowy popiołem powstałym ze spalenia ubiegłorocznych palm i mówiąc nad każdym: pamiętaj, człowiecze, że proch jesteś i w proch się obrócisz. Obrządek ten ma przypomnieć o nieuniknionej śmierci. Nadchodzi czas rozmyślań nad upływającym czasem. Popielec rozpoczyna długi okres postu, mający też swoją szatę zewnętrzną, obrzędową. Symboliczne posypywanie głów popiołem w kościele przeszło na wieś i stało się ulubioną zabawą w półpościu. Trudno dociec, w jakim kraju i kiedy przekształcono pokutny obrząd kościelny w kategoryczną zabawę zwyczajową. Może w Rzymie w czwartym wieku, kiedy Kościół stanowił Wielki Post, a może później i może w ogóle gdzieś indziej. W każdym razie Polacy od dawien dawna praktykowali e, te dokazowiska i swawole. Popiół, jak pisał Jędrzej Kitowicz, swawolna młodzież rozdawała go sobie sama, trzepiąc się po głowach workami popiołem napełnionymi, albo też wysypując zdradą jedni drugim oboje, oboje płci na głowy pełne miski popiołów. Ta jednak swawola nie praktykowała się po wielkich domach, tylko po małych szlacheckich miasteczkach i tak naprawdę między pospólstwem. Druga taka ceremonia, nie kościelna, ale światowa, z popiołem bywa długo używana była ona w miastach i po wsiach, która zawisła na tym, że jaki młokos przed przechodzącą lub tuż za przechodzącą niewiastą albo dziewka przed lub za mężczyzną rzucała na ziemię garnek z popiołem suchym, napełniony, trafiając pociskiem tak blisko osoby, że popiół z garnka rozbitego, wzniesiony na powietrze, musiał ją obsypać albo obkurzyć. Co zrobiwszy swawolnica lub swawolnik uciekł, że zaś nie każdy mógł znieść cierpliwie taki ceremoniał, sukni i oczom szkodliwy, trafiało się, że stąd wynikały zwady i bitwy. Zwyczaj rozbijania garnka z popiołem trwał w Polsce niezwykle długo, tyleż, że garnek rozbijano u drzwi domów w półpoście o północy. Tłuczenie w tym dniu starych garnków było symboliczną oznaką zaostrzenia postu, bo dawniej od połowy postu nie jadano w Polsce nawet potraw gotowanych. W śródpoście to był również czas, kiedy topiono śmierć i zimę, marzannę.
Po utopieniu kukły wszyscy natychmiast rozbiegali się do swoich domów, uważając przy tym bardzo, bo kto w czasie powrotu powró- przewrócił się, temu wróżona była choroba, a kto szybko i sprawnie przybiegł do domu, tego czekał dobry rok. W niektórych okolicach Polski topienie zimy odbywało się już w środę popielcową. W niektórych okolicach krakowskiego parobka owiniętego w grochowiny prowadzą na powozie do stawu, zdzierają z niego tę grochowiny i wrzucają do stawu, po czym udają się do karczmy na hulankę. W Lubelskiem był to manekin ze słomy lub grochowin obwożony po wsi na małym wózku, a następnie spalany lub topiony w rzece lub w stawie. Ten oczywiście stary zwyczaj został dziś przeniesiony na dwudziestego pierwszego marca, pierwszy dzień wiosny. Najhuczniej obchodzony był w Wielkopolsce, Małopolsce i na Śląsku. Najweselszym momentem było topienie marzanny i chodzenie z gaikiem. Marzaneczka we wieńcu, dokąd ją nieść mamy, kiedy dróżeczki nie znamy. Według Kolberga początki tej ludowej uroczystości wiążą się z wprowadzeniem chrześcijaństwa. W niedzielę śródpostną, a więc gdzieś w marcu, pleciono figurę słomianą i ubierano ją w kobiece stroje, po czym wetknąwszy ją na wysoką tykę, obnoszono najpierw po wsi ze śpiewem. Śpiewały tylko dziewczęta, a potem niesiono do rzeki lub do stawu. Tu marzannę rozbierano, a słomianą kukłę wśród licznych okrzyków wrzucano do wody. Do wsi wracano z choinką ozdobioną wstążeczkami, malowanymi skorupkami, złotymi, srebrnymi paseczkami i śpiewając już wspólnie z chłopcami nasz gaik zielony, pięknie przystrojony, chodzono od domu do domu, domagając się poczęstunku.